I witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Diablo dwa Necro zawodowiec, Tajemne Sanktuarium i czeka mnie. Czeka Skeletorsa, czeka Fazela i dziesięć jego, dziesięciu jego szkieletów. Szkieletorków. No, myślę, że ciężka walka. Myślę, że tutaj te wąskie korytarze to nie będą dobre dla mnie. I ja tutaj będę musiał sobie o ponapierać jednak widmo. Co on ma? Spalanie many. No nie jest łatwo. Nie jest łatwo, no tutaj ta włócznia moja teraz musi być dosyć, będzie często używana. Może wtedy teraz akurat się przydadzą te mm, mikstury many. Pozbieram je. Zobaczymy, tutaj przechodzimy. Pan Gul. Guli. I tutaj następni. Hmm, żebym niczego nie pominął. A kluczy nie mam. No właśnie chciałem to powiedzieć. Nie mam kluczyka, to już druga skrzynka. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Są jakieś czempiony. Ja to muszę z shiftem robić, żeby tam się za bardzo nie zbliżać. O, ogniem męczą moich. Dobra, ale dziesięć szkieletów jest. No chodźcie tutaj, chodźcie. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Mam się tam wbić? Nie no, muszę no z tej włóczni napierdzielać. Klątwa włócznia, klątwa włócznia. Tutaj większość chyba sam zrobię, co? Za mało many. No tutaj mana się przyda. Tam w ogóle ktoś jeszcze jest na dole? Oni tutaj tak biegają, nie mogą się przedostać. Jiryt, leczenie. A jedną wezmę, żeby łyknąć.
Dobra, i na spokojnie. Zbroja z kości jest. dziesięć szkieletów też. Dobra, klątwa. Włócznia i naprzód. Dobra, jest widmo. Może ja sobie przejdę od razu. Będzie lepiej. Trafiam ich stąd? Ta mana by się przydała. Może ją wezmę, jak będę wracał. Wow. Dobra, nie jest źle. Jakoś wspólnymi siłami. Teraz muszę się tam dostać na górę. Może jeszcze tutaj najpierw przejdę sobie. O. Szkatuła. A w szkatule pieniążki. Zbój miejskiego portalu. Dobra, klepać, klepać, klepać. No ja wiem, że potrzebujesz many. Ile to moja włócznia w ogóle zadaje obrażeń? sto cztery. Zaraz wydostać się stąd, bo nie wiem, co się dzieje. Nagle straciłem rachubę. Na pewno tak, na pewno klątwy. A i tu skubańcy są jeszcze. To tędy chodźcie.
Za mało many.
O, od tej strony ich zaatakowałem. Chyba najlepiej na tym wszedłem. Dobra, pomogę wam. Dobra, padli na cycki. Jak doświadczenie? Fajnie idzie. Topór Lochaber. O, nie wiem, co to jest, zobaczę. A jakieś takie wielkie. Zaraz zobaczymy. Jestem ciekaw. A... No i właśnie, coś, coś takiego z sześcioma miejscami, nie, z pięcioma miejscami na klejnot. I Fazel by się super ucieszył. Strasznie go chyba ostatnio zaniedbałem w ogóle. Co on ma? No właśnie. sto trzydzieści trzy.
Już rozwaliliście te widma? To idziemy dalej. Znowu ci, co ogniem nawalają. Ściany ognia. W ogóle ja ich trafiam tutaj, jak będę tak walił? Rany, jak ja nie lubię, jak mi te kropl. Znowu zaczyna się upał skwar. Dobra, to idziemy, chodźcie. Ej, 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 chodźcie, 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 chodźcie. Gdzie wy tam się... Dobra, teraz od razu będzie lepiej. Miksturka wytrzymałości. Dobra, też pomogę tą włócznią jeszcze. Ale tak dziwnie ja się czuję, powiem wam. Jak tak. I te szkielety tak o, o, okrążą tego przeciwnika. I ja jeszcze spamuję tą włócznią i to jest nagle taka rzeźnia. Chodźcie tędy. Mam jeszcze manę? Mam. Chodźcie tędy, chodźcie tędy. Akurat na ten ogień to mam w miarę dobre. Dobrą wytrzymałość, odporność. Nie zabiera mi to jakoś bardzo dużo życia. Ale jak on się nazywał? Ten gościu tutaj był taki? E, skrzydło żółci. Dobra, ale dziesięć szkieletów jest. Dobra, powalimy. Zobaczymy, czy ono to odporny jest. No na pewno ja nie mam many. To mogę wyrzucić. To już jest niepotrzebne. Dobra, i wspólnymi siłami to już powinno pójść szybko. Dobra. Poszło, przyszło. Okutyki. Mikstura wzmocnienia, wzmocnienia. No teraz będę i te many zbierał. Pałka z miejscem na klejnot, ale mnie interesuje broń drzewcowa. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Trzeba się tu wbić.
Potrzebuję ma...
No, ty many potrzebujesz, dobra. To dam radę rozwalić? Niewrażliwość na trucizny. No dobra, jakoś nie jest źle chyba. Dużo pieniążków, które pozbieram. I tak w sumie ostatnio nic nie, nie kupuję, co? Gizarma dobrej jakości z miejscem na klejnot. Czy to będzie z pięcioma miejscami na klejnot?
Potrzebuję klucza.
Zaraz sprawdzimy. Okuty kij. Dobra, nawet tego nie sprawdzam. To do wywałki. Dwa miejsca. No to niestety. No niestety. Nie ma co. Jejcia. Do oczu ten pot leci. Dobra, ja na sekundkę muszę przypauzować. No dobra, mamy to. No i ten klucz, kurczę. U kogo są klucze, jeśli chodzi... U kogo tu się kupuje klucze? U Fary chyba nie. Spróbuję u ciebie, Lysanderze, handel.
Ją jest, czego nie mogłaby uleczyć odpowiednia mikstura.
O, dobra. To dziewięć, tak? Już niech będą te klucze, niech ja już się później nie męczę i nie głowię, że czegoś, że coś fajnego ominąłem. A wszystko jest możliwe. A najgorzej by było, jakbym jakąś właśnie tą, tą broń drzewcową dla Fazela gdzieś ominął z pięcioma miejscami na klejnot. Dobra, zbroja w całości. Zniedołężenie. I jedziemy, panowie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Sobie klątwę rzucimy. A ci się zatrzymali tutaj, niestety. Dużo nie zabieram, ale zawsze coś. Zawsze pomogę, tak? Będzie trosz, troszkę szybciej. Dobra, to teraz tędy. I co ja tam jeszcze coś miałem y, zabrać? Coś, coś, coś. Czy coś pominąłem chyba po drodze, jak tu szedłem? Już zapomniałem. Cyk, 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 cyk. Dobra. To może to łykniemy. No wtedy tak mi ta mana wyskakiwała. No stop, dobra, tu byłem. Tędy jeszcze muszę przejść. Tu przez środek. Jakimiś zakosami szedłem. Miejski portal. O, jest mana. A może tą manę właśnie miałem wziąć, co? Mówię, jak będę wracał, to ją sobie wezmę. Tu mana się przyda na pewno. Dobra, zakosami, zakrętami. W ogóle jak to wygląda tak pod tym? Tak patrzę na te kolumny, tak jakbym do góry nogami to było jakoś coś.
Dobra, to jest jakiś bosior. Z tego co widzę. Jak on się nazywa? Cięcie czerni. No dobra. Muszę pomóc. Nie ma wyjścia. Mana się pójdzie troszeczkę. Albo jeszcze mógłbym coś innego zrobić. Jakiś wybuch zwłok albo... Nie wiem, ten wybuch trucizny chyba, tak? Dobra, cięcie czerni. Teraz ty idziesz pod nóż. No i zobaczcie, ile to czasu mi zajmuje, żeby go rozbić. Przez to, że te szkielety są tak zamknięte. Pierścień, no zobaczę. Leczenie, mana, wezmę identyfikację. Potrzebujesz many? Proszę cię bardzo. Dobra, pieniążki wezmę. Jeszcze jeden pierścień. Skrzyneczka, skrzyneczka. Kurde, szukam tej broni dla Fazela. Z pięcioma miejscami na klejnot. Już nie pamiętam, co ja tam miałem dla niego zrobić. Jest coś fajnego. I chyba właśnie nawet mam wszystkie te runy. Dobra. A więc pierwsza odnoga zaliczona. Dobra, to teraz w tą stronę pójdziemy. A tu Fazel, a ja już na niego klątwę. Myślałem, że tu wychodzi na mnie jakiś przeciwnik. Ale tutaj na razie przeciwników jakby niewielu. Jest sporo miejsca, więc nawet nie będę teraz walił z tej włóczni, żeby nie tracić tej many. Moje szkielety sobie chyba bardzo dobrze dadzą radę. Mankę łyknę. Najgorsza odnoga dla mnie z tych czterech, co tu są, to jest ta z tymi portalami. Jej najbardziej nie lubię. I co jest dziwne, bo ja chyba te Lut Gholein, ten drugi akt, chyba najbardziej lubię ze wszystkich, ale paradoksalnie są tam te dwie miejscówki, właśnie trzy nawet. Pałacowe piwnice, Robacze Gniazdo i tutaj te sanktuarium, że ja ich nie lubię, tych lokacji. Dziwnie, dziwnie. To dlaczego ja te Lut Gholein prawie połowy planszy z tego drugiego aktu nie lubię, a najbardziej lubiony akt. Pff.
Ale chyba te grobowce to wszystko. Lubię Egipt i, i to może tak mi się z tym wszystkim zawsze kojarzy. Może to dlatego. Wow, gościu! Ci dam ogniem zaraz. Ja ci dam zaraz ognia. Masz moje turbo kółka. Zabieram ci coś z życia? Zabieram. Dobra. Może łyknę manę. Dobra. To jeden szkielet to za mało. A co wy sobie tutaj tak stoicie i się patrzycie? Porąbało normalnie te moje szkielety. Chyba też nie lubią tego miejsca i dlatego. Eee. Trzymaj. Zabiję cię, sam cię zabiję. Starczy mi many, starczy mi many. Starczyło. Dobra, łyknę te życie. Sprawdzę to. Połowa czasu trwania zamrożenia. O, dużo do skuteczności ataku. A ja mam jakieś lipne pierścienie. Co ja mam? Odporność. Odporności, po prostu odporności. Które mi są bardzo potrzebne, więc nie będę na razie zmieniał. Chyba że znajdę jakiś pierścień, który dodaje mi pięć do wszystkich umiejętności nekromanty. Dobra, zużyję i to. No i co, no muszę tracić tą manę, no bo tak to będzie... Cały dzień będę tutaj siedział. Mam coś jeszcze? Dobra, łyknę to. Co tu mam? Rękawice, pieniążki. Super mikstura many. O, proszę bardzo. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie. A wiem, czego wam nie mówiłem już dawno. Na pewno nie mówiłem tego w poprzednim odcinku. I chyba dwa odcinki temu tak samo. Ani razu tego nie powiedziałem. Jestem głodny. Znowu się zrobiłem głodny. I tak w sumie gram i myślę o jedzeniu. Dobra, chodźcie, cofnijcie się. Nie cofniecie się. No to co, trzeba jechać. Dobra, znalazłem mankę, więc mogę jej zużywać. Dobra, tutaj troszeczkę więcej miejsca, więc na spokojnie. Leczenie many, dajcie many, dajcie many. Nie bełty, nie żygajcie, tylko wysypujcie się z mikstury many. Dupa zbita. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to już idę tędy. Idę do końca. O, i jest ten gościu. Jest ten gościu. Zabić demonologa, tak?
No i co? Szkieletów siedem. O właśnie, poginęły mi szkielety. Nawet nie zauważyłem. Dobra, jest dziesięć. Zbroja. Klątwa. I chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie. Dobra, może pójdzie nawet całkiem dobrze. Co on spala manę? Dobra, ale chyba pokonany, co? To już koniec? Chyba tak. Zadania. Wróć do miasta po nowe informacje. Zaraz wrócę, tylko zobaczę, co tu się wysypało. Jest mana jedna, druga, trzecia. Szkieletowa głowa, większa mikstura jeszcze many. Dziennik Horazona.
Poszukiwacze grobowca Talrasza znajdą go za portalem. Ale wiedz,
Dobra. Kanion Maga. Ale co, przejdę chyba jeszcze te odnogi resztę, co? Tu nawet fajnie idzie doświadczenie, zawsze jeden punkt więcej. Chociaż kurczę, tutaj to jest taka... Nie, nie będę szedł. Tutaj więcej się męczę. Na otwartej przestrzeni będzie, wydaje mi się, że sympatyczniej. Jest punkt nawigacyjny, ostatni w tym akcie. Kanion Maga. No i co? Chcieli, żebym wrócił do miasta. I co? Dowiedział się czegoś, tak? No dowiem się. Dowiem się od ciebie.
Wieści o tragedii, która nawiedziła to miejsce, rozchodzą się szybko. Co za okropność. I tylko pomyśleć, że
Dobra. Tak jak mówiłem, tutaj akurat w tej części, o, dwa zadania wykonane. E, tutaj nie idę tak, nie, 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 nie słucham wszystkiego, co do mnie gadają. I tak jeszcze będę nagrywał. Na pewno Diablosa. Jest coś takiego w planie, żeby zrobić od jedynki. Pojechać z taką fabułą. Trochę się naczytałem od Diablo. I jest wiele takich rzeczy, o których się nie mówi. Nie ma tak za bardzo tego w grze. Ale są pewne potwierdzenia tylko tych opowieści. Co ja wziąłem? Trofeum zmumifikowane. Eteryczny, nie da się, trująca nowa. Uuu. Trująca nowa, to może być fajne. Jeszcze dwa miejsca na klejnot. Ale ja mam lepsze.
Dobra, Deckard Cain też nic nie chce mi mówić, nie chce mi nic mówić. Czyli co? Czyli zostaje mi zanieść laskę do grobowca Tal Rasha i symbol prawdziwego grobowca Tal Rasha. To ten kwadracik taki. No i super. Sprzedam jeszcze to, co mam do sprzedania. Faro, witam ciebie tak samo.
Witam.
W ten upalny dzień. Chciałem ci sprzedać rozrywacz ciał. Jesteś zainteresowana? Trzy tysiące tylko mi dasz? Dobra, niech będzie. I co jeszcze? I szał krwi też chcesz? Jest droższy, dobra, niech będzie. To też sprzedam. Dobra, tego też w sumie nie będę używał. Wynoszę z tym. Dobra, czyli tak, tu się uporządkowałem, tu się uporządkowałem. No to co, idziemy teraz klepać się do kanionu Maga. Dobra, ale ten kanion Maga to może w następnym odcinku już sobie nagram. Teraz znowu sobie zrobię przerwę chwilową. Schłodzę trochę organizm. Przede wszystkim głowę. Bo tak jak mówiłem, na tym strychu tu jest nie wiem ile stopni. Duszno strasznie. Dobra, więc w tym odcinku dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejny. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, subskrybowania mojego konta i oglądania kolejnego odcinka, który pojawi się już niedługo. Teraz dzięki za uwagę. Na razie, hej, cześć.